No cześć, nagrywam kolejny odcinek z tej gry.
No cześć!
It two two.
Bo... It Tuesday. <laughs> Bo do tanga trzeba dwojga. Yy, no w sumie tak, nie? Bo do tego trzeba dwojga. It takes two. W każdym razie kolejny odcinek.
Wow.
Yy, póki co jest super, nie?
Chodź.
Czekaj, bo nie mogę myszką obracać. A, mogę. A, nie, wróć. Ty już tak z daleko znowu, a ja znowu tutaj się męczę.
<laughs> Nie.
Nie, nie. Dobra.
No właśnie, ja też miałem tam problem, żeby doskoczyć.
Źle to zrobiłem, źle to zrobiłem, bo muszę to zrobić w tę stronę, właśnie. Nie tu, tylko tu. O, właśnie. Tak to trzeba zrobić. Szkoda, że nie ma save'ów. Quick save'ów, nie? Ha, ha, ha. Ale jest świetnie zrobiona ta gra, nie? Ten y, szyb wentylacyjny tutaj, fajnie to wygląda.
Dobra, chodź, nie zachwycaj się tym.
Ale no ja lubię się zachwycać, jak ktoś się postarał nad grą. Wiesz, ile ludzi siedziało i po godzinach, żeby to tak wyglądało. Szef im pewnie mówił, że nie mogą iść do domu, dopóki ten szyb nie będzie wyglądał lepiej. I oni tutaj każde te fragmenty rdzy, te nity.
To może wejdziesz.
Dobra, no, Jezu. Okej. Co robisz? Kręcisz sobie?
Kręcę sobie kółeczki.
Ha, ha. Złapałem się. Złapałem się. I co teraz? Co teraz? Aaaa, dobra. I teraz ja mam coś kręcić?
Nie, teraz, teraz ty mnie możesz przepuścić.
Hmm. Jak? Ja tu nie mam kółeczka do kręcenia. Do sterowania.
Może tam coś jest, właśnie.
O, tu mam coś, jakiś guziczek. I... A, i włączyliśmy automatyczne kręcenie. Nie, żaluzje się otworzyły. No i pięknie, widzisz, jednym guzikiem zrobiłem tyle. Um.
Nie, nie stoi!
O stary. Przerąbane to będzie.
A możesz poczekać na mnie? Możesz tu na mnie poczekać, tata?
Dobra, przeszedłem.
Tata!
Uff, udało się. A gdzie ty jesteś?
Była kurteczka?
Czy to jest tak jak w Humanie, że jak ja przejdę i ty dedniesz, to się pojawiasz po mojej stronie, czy nie?
Nie.
Czekaj, tu coś przełączyłem. A!
Dobra.
Ale to musisz tak jakby skoczyć i ja cię w locie przełączę.
Mhm, dobra.
Skocz.
Okej, teraz... I teraz ty mnie będziesz przyłączał. Nie, drugą. Mhm. I... I... Okej, dziękuję. Jakbyśmy grali na dwóch kompach, ty u siebie i byśmy się nie słyszeli albo nie widzieli. Co to jest? Latająca rumba.
Ryba.
Latająca ta... Robot sprzątający. <laughs> Chciałem powiedzieć. Nie, to ja wiem.
Popatrz.
Kto wie, kto nas ogląda, nie? Wiesz, co chciałem powiedzieć?
Hmm.
No jak się nasz robot nazywa?
A.
<laughs>
To nie jest robot to.
No jest to robot sprzątający. Patrz, bateria.
Ale chodź na górę.
Czekaj, bo się, daj mi się pozachwycać. Tu te iskry, jak to ładnie zrobili, no. Taka fajna jest ta gierka, podoba mi się.
A nie ma dwunastego roku życia.
No jest od dwunastego, nie wiem dlaczego. O, ty już masz dwanaście, nie?
<laughs>
<laughs> No i tam.
Ja tam idę. Ja tam idę na dół. Hopsa. A nie.
Tu czy tu? A, tu byliśmy, czyli tu. Kartoniki. Ciach, ciach. Znowu będziemy latać. Robię ci tutaj... Um, nie wiem, co ci tu robię właściwie. Aha, bo... A, takie coś.
Dobra.
No i co teraz? Teraz się to odwróci pewnie. Tak jest, jak ja już znam tę grę. I pięknie. A, coś mnie gryzie. Gdzie mamy iść? A, tu <laughs> ty już stoisz tam dawno, wiesz, o co chodzi. Mógłbyś chociaż powiedzieć, tutaj. Nie, stoi i patrzy, jak się męczę, nie? Zgasiłeś światło.
Spoko, żeby nas nie widzieli.
Dlaczego?
Żeby nie widzieli.
Co tu się dzieje u góry? A jak to włączysz, to co się dzieje? Jakieś pająki czy coś? O co tu chodzi?
Dobra, nieważne, wyłącz to.
To po co to jest? To do czegoś musi służyć. A nie, że tak jak te trocinki do niczego. To jest coś ważnego. Chyba. A może i nie.
A tutaj coś jest?
Wow! Jak ty to zrobiłeś? Co, co, co? Patrz, latający dywan! Dobra, idź się tam pobaw. Z samobójczą jakąś, cokolwiek to było. Puszką.
Pusz.
Samobójcza puszka.
Fajna jest ta gierka. Ale fajna jest ta gierka.
Mm.
Możesz tak patrzeć.
O, nie doleciałem, nie doleciałem. Do... A, myślałem, że dednę, dobra.
Już podwójny skok tam użyć. Nie umiem, patrz.
Jak to nie umiesz?
No nie umiem, jakoś mnie blokuje. Co jest grane? Nie tu! Cody, co ty robisz? Patrz. Yy, skok, skok i drugi, drugi raz już nie umiem skoczyć. To była lekka przesada. No dokładnie. O. Dobra, udało się, ale z shiftem.
No możesz oddychać.
Aha. Aha, miałem sterować.
<laughs>
Zapomniałem, że nim trzeba sterować.
Że nie trzeba?
Że trzeba. Teraz już umiał oddychać. Yep. Yeah. I proszę Państwa, wy, wy, wyłącz to. O.
Boże, a ja myślałam, że to steruję. <laughs> A dobra.
Dobra, i co teraz? I teraz tam dalej możesz chyba przeskoczyć, nie?
A tam, dobra. Zmień, zmień! Dobra.
Co teraz?
Dobra, i w takim razie ty...
Ty masz jakieś sterowanie? Ty pewnie tu musisz to zacząć obracać. O. Tylko po co? Mogę się tego złapać? Nie no, kręć tym, no. Cały czas tym kręć. Tu była platforma, o! Jeszcze, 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 jeszcze. Obróć mi to jeszcze.
Patrz.
O, stop! Stop! To jeszcze obróć. <laughs> Mhm. Mhm. Stop! Serio. Mm, dobra. Przyczajony tygrys, ukryty smok. Okej, jeszcze. Jest, jest, jest! Już mnie chciałeś zdmuchnąć.
A nie, no nie, to nie, to nie jest.
<laughs> Wcale nie specjalnie, nie? Ty mały oszuście. Ty.
Ulala.
To musimy razem chyba znowu. Tak, na pewno to tak zadziała. Niech nam ktoś skoczy. A, nie.
<laughs> A dobra, wiem już.
Cody się zdezintegrował.
Ty musisz tam i skoczyć się tam do tego, wiesz?
No ale ktoś musi tu szybko chyba złapać to jeszcze. Wtedy, co?
No to właśnie ja.
Dasz radę?
Mhm, dam radę.
Czyli jak od razu jak skoczysz, to wskakujesz tu, dobra?
Mhm. Dobra.
Gdzie, gdzie mam?
No tutaj stań.
A, dobra, no.
Stań i skoczysz później.
Dobra, no.
Nie tą stronę, tata, w tą stronę. Tutaj musisz skoczyć. Tutaj. Tutaj.
A, okej, okej, okej.
<laughs>
Cicho, to nic nie było. No.
Jadę, jadę! Yes! Co za współpraca, spadłbym. Okej. Teraz się zmieni.
I teraz odwróci się to. Gdzie to leci?
Fantastyka. I tam polecisz. Jup.
A, dobra. Każdy musi teraz swoją stronę zrobić.
A, a nie, bo ty tu byłeś, czy nie byłeś tu?
To jest piłeczka, wyrzucę. A!
No.
O!
Ja steruję, a ty rzucaj piłkę.
E, dobra.
Trafiłem? O, coraz niżej jest, coraz niżej. O, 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 o.
Ja sobie tutaj zbieram jabłuszka. O, dobra.
Dobra, chyba się udało, przestało wiać.
I chodź teraz do mnie.
Ciekawe jak. Nie widzę.
A muszę teraz tutaj...
O, to jest głupie, zobacz. Kamera, tak nie?
Um, to w takim razie...
Teraz się obudziło kamera. Teraz razem. Razem. Dum, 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 dum. Yes. Autopilot.
Gdzie my jesteśmy?
Przez chwilę myślałem, że nie nagrywamy, bo tu jest zero zero zero. Ale ja. Wielki odkurzacz. Jaki żołądek. O czym ty mówisz? O czym ty mówisz, stary?
No, wait! I can still fix you. I can make you work again.
Ja, wściekły odkurzacz. To nie jest odkurzacz tak naprawdę, nie? To jest jakaś klimatyzacja czy coś. Wściekły pan książka. Przewijamy? Przewijamy. Dobra, oni coś tam mówili, nieważne. My teraz... O kurczę, walka z bossem.
Co, walczymy?
Jakie mamy bronie? Jakie mamy uzbrojenie? Mamy coś takiego... A, to... O kurczę. A, ja już mam połowę życia. Mogę złapać to, zobacz. Pyk. I co?
Ja mogę to złapać.
O, ja to wsysnąłem.
A ja muszę być na górze. A ja muszę być na górze.
A, dobra. Dobra. Okej, czyli nad tym trzeba przeskakiwać. Tu trzeba unikać tego dziadostwa. Aha, i teraz się pojawi to.
A ja muszę być tutaj na górze. Ja muszę być na górze.
Dobra.
Na górze muszę być.
To ja wsysłem jedną bombę. Jedną. O, są jeszcze. A, nie umiem tego tak skręcić mocno.
Dawaj szybko. <laughs>
Nie umiem tego skręcić tak mocno. Nie, musimy poczekać. Będzie fala pewnie. Patrz. Jak ja już wiem, ale prosto jest. Ale spoko. I teraz tutaj muszą gdzieś te beczułki lecieć, żebym umiał to wsysnąć.
Wow, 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 wow.
Dobra, teraz mi się uda wsysnąć. Jesteś gotowy?
Tak. Jestem gotowy!
No to...
Pięknie. I taki system będziemy mieli. Jo, nowy jakieś kombosy, nauczył się nowych sztuczek Johnny.
Wow!
Ojej, ojej, ojej!
Nana, nie zgin!
<laughs> Tata nie zbił.
O nie!
Staram się.
Ała.
Żyłeś? Co to jest? Y naciskaj, no.
Dobra. Szybko, szybko. Jeszcze nie, tata, jeszcze sekundkę.
Kurczę, mnie to wcisnęło.
Wytrzymaj!
Mnie to...
Wytrzymaj sekundkę.
Już? Okej.
Dobra.
Okay. Masz jeden strzał niestety. I jej nie trafiłeś.
No bo, no bo coś się zresetowało. Tak?
Co to jest? Gdzie mam uciekać?
No ja sam nie wiem, tata!
Ej, odkurzacz. Przeginasz.
No właśnie, tak.
Gdzie ja mam iść? Myślałem, że to będzie takie proste jak na początku. A odkurzacz się nauczył nowych sztuczek. Dobra, strzelamy. Pyk. A oczywiście nie złapię ani jednej. Jedną, dwie złapałem. Uuu, zdziwiony. O. Co to jest? Nie widzę nic. Nic nie widzę.
Ja też nic nie widziałem!
Panie, skąd ty bierzesz takie śmieci?
Dobra, żyję!
<laughs> Nie dużo. Obudzisz wszystkie duchy. Nie chcę tych śmieci. O! Dobra, łap ten szybko. Łapiesz? Masz? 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 Powiedz kiedy.
Mam!
Okej. Okay. Dobra, więcej nie ma. Masz, wcinaj. O kurczę, teraz wszystko naraz leci. Aaaa!
Zginąłem!
Jeszcze niech puści te miny i już w ogóle będziemy mieli pozamiatane. Aaaa!
Nie no! Cały czas ginę!
Kurczę. Powiedz kiedy, powiedz kiedy wcisnęło mnie, ale to nic. Powiedz kiedy.
Gotowy!
Dwa będą tylko, na trzeciej nie dam rady.
Tum, tum.
Ile ma żyćka? Już niedużo. Odkurzowieża. To jest jakiś odkurzowieża jakaś.
No dlaczego on cały czas mnie trafia? No nie, serio?
Nie widzę kota gaśniczego. O, po co ci kot gaśniczy? Powiedz kiedy, powiedz kiedy, powiedz kiedy, powiedz kiedy! Powiedz kiedy!
Już!
Goni mnie. Teraz dostanę to. Teraz biegnie, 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 biegnie. Co teraz? Co mamy zrobić?
O kurde.
Mam to trzymać czy klikać?
Klikać!
Mam to!
Jeszcze nie!
<laughs> Ale emocje! Jest!
Uuu. I na rumbie sobie lecimy.
No i spadliśmy kolejny raz.
I znowu do rynsztoka. No przecież tu zaczynaliśmy. Przeklęty odkurzacz.
Daj, daj.
We have to find Rose before she leaves.
piętnaście minut. O, dobra.
I hope she knows what's happened to us.
Okej, jedziemy dalej.
Where are we?
I... Aha, jeszcze pięć minut. Dobra.
No, you use this place.
Może się tu nie mieszczę.
I haven't been in here for ages.
<laughs> To, to niepotrzebnie jadłeś tyle.
It's like some twisted version of reality.
Mm. Na pewno tam? Ha, ha, ha. Piękna współpraca. Czekaj, bo to jest chyba ważne.
It's Rose!
Patrz, to róża. Róża, róża, róża skarbie konie, róża. Nie słyszy? Ona nas nie słyszy.
Can't hear us.
Albo dobra, przewiniemy to. <laughs> Włóczki sobie tam będą gadać ze sobą.
Be careful with that nail, Cody.
Celowanie.
I don't want it in my eye.
Uuu.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
A ja mam młotek?
Don't worry, I know how to handle tools.
Rzuć gwoździem. W co ja mam rzucić tym gwoździem?
Oh yeah? Well, me too.
Poczekaj.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Poczekaj, gdzie jest R T? R B.
Yeah, well,
Ry, ty masz chyba...
R, R B.
but I'm in charge of the nail.
Tu.
Okay, okay. Be careful.
Przywołaj gwóźdź.
Go easy on me!
Gwóźdź przyleciał? Przywołaj gwóźdź. Nie, czekaj, nie naciskaj. O, jest, dobra, mam gwóźdź.
Ja te, a ja mam to.
No i dobra. Co teraz? Idziemy po prostu dalej, idziemy, nie?
No.
Mogę tutaj coś na przykład zniszczyć? Zobacz. Nie da się.
Ej, czy mogę...
Gwoźdźek, wracaj. Rozwal to. A, możesz rozwalać? Ja chcę młotek, ja wolałem młotek, a to jest niesprawiedliwe. Mam jakiś głupi gwóźdź, ja chciałem młotek.
Wow!
Ej, zlagowało mi i spadłem, ale bez sensu. Co to robi tutaj?
A ten młotek jest mocny.
To nic nie robi. Co my tu mamy robić?
Zobacz, tata. Hop, hop.
Czekaj.
A dobra, muszę to przebić.
W mnie walnąłeś.
A dobra. <laughs> A ja muszę to...
Nie, a, bo to w tę stronę, dobra. Walnij. Oh yeah! I co teraz? Aha, ja muszę gwoździem w to trafić pewnie, co? Nie. <laughs>
Tak, musisz gwoździem w to trafić.
No nie, chyba nie.
Ale poczekaj.
Czekaj, co ja mogę zrobić z gwoździem? Zimno już, może wyłącz to klima? E, E, dalej. A, tu pewnie trzeba, zobacz.
Nie, myślałem, że się tego złapię i będę się tak odwracał.
A ja muszę tak zrobić, tylko poczekaj.
Hmm. Tu. Nie. Hmm. Ale te żółte miejsca faktycznie są chyba... Zobacz, mogę tam wbijać. Tylko nic mi to nie daje. Gdzie ja mam iść? Tu?
A bo dobra, wiem, co już musisz zrobić.
Co?
Albo nie, poczekaj. No nie wiem, co musisz jednak zrobić.
Mm, czekaj. Tu mogę iść?
Bo musisz mi zrobić jakoś tym ta, y, tak, żebym, żebym mógł się o, obracać i żebym mógł przeskoczyć, tylko nie wiem na czym.
To tu nie mogę. Tym gwoździem. A ty możesz tak zrobić?
No nie, no chyba tak.
To yy, otwórz mi jeszcze raz ten, ten kołowrotek. A ty możesz się odwracać tak na tym gwoździu? Wbij mi to jeszcze, no. Tak. Okej. I teraz zobacz, jak ja wbiję tu, powiedzmy. Wbiłem, no.
No, poczekaj.
I, ale musisz mnie przeprowadzić, bo ja teraz sam nie przejdę. Czyli otwórz mi to jeszcze raz.
Um,
Co nie? Bang.
współ...
O tu! Dobra. Jeszcze raz. Bang.
Współpraca!
<laughs> I chodź ty, gwoździu.
Hey, maybe we can swing off that nail.
I co teraz? <laughs>
<laughs> A dobra.
Steady now.
A, ty umiesz takie rzeczy robić fajne, ja nie umiem.
Jest tu!
To ja pewnie będę musiał tu przyjść, a ty mi chyba tam jakoś to otworzysz?
Style, man!
Poczekaj, może to muszę zniszczyć?
Na pewno nie. <laughs> A, czekaj. Masz gwoździa? Nie ma za co.
Ej, przecież! Co się stało?
<laughs> Nie zdążyłeś. Już chciałem zabrać ci gwoździa, wiesz. dwadzieścia minut, dobra. Przeskocz i wchodzimy do studia. Dobra. W takim razie... Ha! W takim razie to był kolejny odcinek.
Ej, fajna ta gra!
Fajna gra. Fajna gra, no, fajna gra. Zobaczymy, co dalej. Nam się podoba.
Dobra, pa!
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej, pa!
No i pa!